Stowarzyszenie Socjum Kępno i Okolice zorganizowało już czwarte spotkanie na styku kultur, religii i czasów. Tym razem członkowie stowarzyszenia zajęli się historią Romów. Wcześniej poświęciliśmy wiele uwagi innym religiom i wydarzeniom historycznym. Tym razem przyszedł czas na Romów, mówiła podczas spotkania prezes stowarzyszenia Patrycja Karwan-Makosz. Kępno do dzisiaj zamieszkuje wiele osób narodowości romskiej. Chcieliśmy przybliżyć ich historię na przełomie dziejów. Było to też świetną okazją do zorganizowania konkursu plastycznego poświęconego właśnie im. Cyganeczka daleko wędruje po lesie. Do konkursu wpłynęło ponad dwieście pięćdziesiąt prac, co mile wszystkich zaskoczyło.
Dzieci z klas jeden trzy robiły ilustracje do bajek romskich, natomiast dzieci z klas cztery sześć i gimnazjalne robiły ilustracje do wierszy Papuszy.
Jednym z najważniejszych kryteriów oceny jury przyjęto samodzielność w wykonaniu pracy oraz estetykę wykonania. Spotkanie było najlepszą okazją do wręczenia wyróżnień. W kolejnej części spotkania głos zabrali zaproszeni goście doktor Małgorzata Kołaczek oraz doktor Joanna Kalewicz-Kwiatkowska z Uniwersytetu Jagiellońskiego i zarazem ze Stowarzyszenia Romów w Polsce. Doktor Kołaczek przybliżyła historię Romów.
To będzie bardzo krótkie, ale mam nadzieję ciekawe wystąpienie dla uczestników, bo mimo tego, że Romowie prawie siedem wieków żyją w Polsce, to tak naprawdę wciąż bardzo mało o nich wiadomo i mimo tego, że są najliczniejszą mniejszością etniczną w Polsce również, to też gdzieś tam wciąż te tajemnica, izolacja, niedopowiedzenia rządzą właśnie postrzeganiem i wizerunkiem Romów. Nie tylko w Polsce, ale w ogóle w Europie. Więc takie spotkania jak to na pewno są bardzo ważne do tego, żeby przełamywać te bariery między dwoma grupami, Romami i nieromami.
Co było pierwsze? Cyganie czy cyganienie? Było to jedno z wielu pytań postawionych przez doktor Kalewicz-Kwiatkowską, która przedstawiła w bardzo luźny, a zarazem dający do myślenia sposób kulturę romską. Przedstawiła także różnice w społeczności romskiej i jaka grupa zamieszkuje Kępno.
Wiem, że mieszkają tutaj Romowie o e, tradycjach wędrownych, czyli między innymi Romowie z grupy Polska Roma. Romowie, którzy w latach sześćdziesiątych zostali przymusowo osiedleni przez władze e, P R L. I wiemy również, że sytuacja ich jest zdecydowanie lepsza niż tych Romów, którzy mieszkają na południu Polski, choćby w okolicach Zakopanego czy na Dolnym Śląsku, na przykład w okolicy Wrocławia, gdzie ta sytuacja społeczna jest nieco bardziej skomplikowana.
Wykłady były bardzo ciekawe i zarazem przedstawiały społeczność romską z innej, niedostrzeganej przez wielu strony. Podczas spotkania można było także zobaczyć zdjęcia z przejazdu Romów przez Kępno wykonane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Na koniec wystąpił Józef Jochemczyk-Mejsztejn, czołowy bard muzyki romskiej. W tym samym dniu Stowarzyszenie Socjum Kępno i Okolice odebrało nagrodę przyznaną przez samorząd województwa wielkopolskiego w czternastej edycji konkursu Działania proekologiczne i prokulturowe w ramach strategii rozwoju obszarów wiejskich za projekt na styku kultur, religii i czasu. Gratulujemy.